Magdalena Pecka, kłaniam się i zapraszam Państwa już teraz na szczegóły prognozy pogody. Przed nami piękny Polańczyk, no i możemy szybciej doceniać piękne wschody słońca. Już po wschodzie słońca prawie w całym kraju, a może Państwo mają jakieś piękne zdjęcia właśnie z tego poranka, bo on w Małopolsce i w Polsce Południowej jest malowniczy. Możemy przejść jeszcze do Krakowa, gdzie również pięknie dzień budzi się do życia. Rzeczywiście pojawiają się przejaśnienia, to słońce pięknie wstaje, pięknie budzi się dzień. Przejdźmy już teraz do naszej mapy pogodowej. Mamy dla Państwa aktualne dane i widzimy, gdzie występują opady deszczu. Od Pomorza Gdańskiego przez Mazowsze, Podlasie. Tutaj pada aktualnie deszcz i tutaj niebo szczelnie przykrywają chmury. Przejaśnienia pojawiają się na południu i właśnie w Małopolsce tych przejaśnień jest najwięcej, również na krańcach południowo-wschodnich. Na zachodzie jeszcze nie występują opady deszczu, natomiast już stopniowo na ziemi lubuskiej ten deszcz będzie się pojawiać, bo od tego kierunku wkroczy kolejna strefa frontu atmosferycznego, więc dzisiaj piękny poranek jeszcze na przeważającym obszarze kraju, lecz w ciągu dnia, w drugiej części dnia już prawie w całym kraju zachmurzenie pełne, opady deszczu, które miejscami mogą być nieco intensywniejsze. Dodajmy do tego silne porywy wiatru. Wiatr będzie obniżać temperaturę odczuwalną o kilka stopni, a to na termometrach dzisiaj w najcieplejszym momencie dnia od 7 stopni na Suwalszczyźnie, miejscami 10 pojawi się w Rzeszowie czy między innymi na Nizinie Szczecińskiej. No teraz o pogodzie to wszystko, kolejne informacje już niebawem. Do zobaczenia.